Siemaneczko, witajcie, tu Kifi, a to kolejny odcinek i dzisiaj, słuchajcie, pierwszy raz będę kradł, słuchajcie, brainroty. Tak, stwierdziłem, że dzisiaj wyczyszczę całą swoją bazę, także jak widzicie, e, moja baza jest dosłownie pusta, zresztą jestem dosłownie po rebirthie. E, no i słuchajcie, będę tutaj kradł jakieś brainroty. Mam nadzieję, że mi się to uda zrobić, jestem na jakimś publicznym serwerze, e, no i postaram się coś tutaj ukraść. Widzę, że tutaj e, są zawodnicy mocni, ponieważ no na przykład mają jakąś linę, ale jak się przyjrzymy na ich brainroty, no to uhuhu, no tutaj coś bym sobie podkradł zdecydowanie. Taki jest problem, że jeszcze w sumie nigdy tego nie robiłem, więc e, nie wiem, tutaj muszę poczekać, ile jeszcze sekund jest baza zablokowana, czy to przy czterdzieści trzy sekundy, okej. No pewnie od razu będą sobie blokować. Tutaj jest zaraz? Za dziesięć sekund, okej. Dobra, ale no tutaj nie siedźmy tak przy tym, no bo będzie wiadomo, że chcemy kogoś okraść, więc może wejdźmy sobie gdzieś tak na tyły. O, i na przykład zróbmy coś takiego. O, i od razu zablokował. Dobra, chyba widział, że chce go okraść. Kurczę, no to nie będzie takie proste. Ale challenge to challenge. Muszę dzisiaj ukraść przynajmniej, no nie, przy, przynajmniej ze trzy brainrota. Najlepiej jakby to było jakieś dobre brainroty. No oczywiście, jak już ukradniemy, to postaram się, żeby to było coś dobrego, ale zobaczymy. O, tu mamy chyba w ogóle jakiegoś widza. O, ja fan z P S X, siemanko. Siemanko, odpiszemy. Może jemu ukradniemy jakieś brainroty, ale widzę, że też ma pustą bazę tutaj, też chyba jest, jest przygotowany na to. No nie będzie to takie proste, nie będzie to takie proste. Jak coś, to zmienimy sobie serwerek. No ja bym chcia-, ja bym chciał dzisiaj ten cel wypełnić. Ja bym chciał dzisiaj komuś podkraść tego brainrota. No w końcu tak się nazywa ta gra. O! Ktoś tutaj wyszedł. Ktoś wyszedł z serwera, no niedobrze. A gdybym chciał odblokować bazę, to kosztuje robuxy? Tak, to kosztuje robuxy normalnie. Okej, dobra, nie będę tego robić w takim razie. sto pięćdziesiąt sekund blokady, no, no chorzy jesteście. Właśnie, to jest ciekawe, czy jak ja ukradnę komuś e, brainrota i on w tym czasie wyjdzie z serwera, to to się zaliczy, czy to się nie zaliczy? Dobra, zmieniamy serwer. Dobra, jestem na nowym serwerze, musimy teraz patrzeć, gdzie pierwsze bramy się otworzą i od razu na sprężynach tam wlecieć. Postaramy się to zrobić w miarę szybko. Nie wiem, czy oni mogą mnie zamknąć w środku, pewnie tak. I to już nie będzie takie dobre. O, o, o! Dobra, wskakujemy, tylko kurde, tu nic nie ma na pierwszym piętrze. Dobra, dobra, słuchajcie, kradniemy cokolwiek. Czemu nie mogę kraść? Fusing! Tu się wszystko fuzuje, nie ma co kraść! Kurde, dobra, ale strollowali mnie, strollowali mnie. Aj, prawie, prawie! No już byłem tu. Dobra, dobra, słuchajcie. Jest tutaj coś do ukradnięcia, kradnę. Jest moja baza tutaj. Niedaleko. Damy radę? Damy radę? I... Tak, słuchajcie, dobra, blokujemy. Mamy pierwszego, słuchajcie, Brainrota i w tym momencie Bisonte Jupiterę i on trzysta ka na sekundę. I to, to nie jest wcale jakiś słabiutki Brainrot. Zobaczcie, już zbieramy sobie piętnaście baniek, także spoko. Baza jest zablokowana nasza na osiemdziesiąt sekund jeszcze, więc możemy coś tutaj podkraść. No i mamy pierwszego Brainrota, którego udało mi się ukraść. Tutaj to nie będziemy kraść, bo już wiemy, że nie ma co, fuzują się. Oj, ktoś mnie chyba, ktoś się chyba wkurzył. O, o, dobra. Kolejny Brainrot.
Nie, tu też wszystko się fuzuje, nie można... Dobra, ukradniemy to, ja wiem, że to jest tutaj nic nie warte, ale... O nie! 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 Daj mi to ukraść, mordeczko! To jest jakiś słaby brainrot, no co ci zależy, co ci zależy? No to jest jakiś słabiutki brainrocik. Ej, bo zaraz moja baza się odblokuje. Niedobrze. Ja muszę zapłacić trzydzieści dziewięć robuxów, żeby to odblokować. Nie, dobra. Wkopałem się. Wkopałem się, dobra, szybko, idę do mojej bazy, bo moja ma baza ile jeszcze? czterdzieści sekund, dobra, czy ja w czterdzieści sekund zdążę coś tutaj podkraść komuś? No raczej może być ciężko. Najgorzej, że te brainroty się fuzują i to mnie trochę strollowało tam, ale dobra, mamy jednego brainrota, uważam, że całkiem dobrego, może był jakiś obok lepszy, ale wziąłem po prostu pierwszego lepszego. No dobra, tutaj tripi, tropi, trip, siedemset na sekundę, tego trzeba było okraść, nie wiem, czy on był wcześniej, ale tego trzeba okraść. Go-, gościu, co tu robisz? Proszę stąd odejść. O, proszę, mam ochroniarza, <laughs> mam ochroniarza. O, odejdź kolego, odejdź kolego. Proszę odejść, zostawcie moje brainroty. Nie, siedem sekund. Zamrozili mnie! Nie! Zaraz mi ukradną mojego brainrota, którego ukradłem przed chwilą. No nie, co tu się dzieje? Zostawcie mnie! Nie! On kradnie mojego brainrota. Znaczy swojego brainrota właściwie. Ale co tu się dzieje? Nie podoba mi się. Tutaj też ktoś podkrada. Dobra, słuchajcie. Bierzemy stąd. Piti popato. Zauważył mnie? Proszę, proszę zostawić mnie w spokoju. Dobra, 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 już jestem prawie. Prawie. I mamy, słuchajcie, drugi brainrot ukradziony. Co prawda, no już nie mam tego pierwszego, ale nieważne, nieważne, tak? Mamy dwa brainroty ukradzione z pięciu, tak? Jeszcze trzy brainroty, które muszę ukraść. Nie wiem, czy na tym serwerze jeszcze będzie co kraść, ale dobra, widzę, że ludzie się zmieniają, więc to jest też, to jest ważne. Jest jakaś baza może otwarta? Ktoś tutaj nie zostawił otwartych drzwi przypadkiem? Kurczę, ale szkoda tego brainrota, bo on, on był naprawdę dobry. Jakbym wyszedł z tamtego serwera, to już bym go mógł mieć. Tu widzę, że się czai dużo ludzi. O, o, o! Jest okazja. Dobra. Nie! Zamknęli mnie, dobra. Kurczę, takiego dobrego bym miał. dziewięćdziesiąt sekund, teraz tu muszę <laughs> siedzieć. Nie, zostawcie mnie. Ajajaj. No tutaj jednak ta gra, jak nie wydasz robuxów na ucieczkę, to może być ciężko, nie? Dobra, będę się z gościem teraz napierdzielał w jego własnej bazie. O! Dobra, uciekł z serwera. Dzięki temu mnie uwolnił trochę. Come on, come on, niech, niech przyjdzie ktoś z dobrymi brainrotami. Kurde, znowu, dobra, nie, ten gościu pilnuje. Ten gościu pilnuje ewidentnie. Na sto pięćdziesiąt sekund zablokował swoją bazę. Wow, co się stało? Co? Ktoś mi rzucił jakąś dance bombę, czy coś. Nie, będzie mi kradł. Zostaw, zostaw, zostaw to. Nie ma takiego. Zablokuję bazę. Nie ma czegoś takiego. Proszę opuścić. Nie, proszę zostawić. To ja ukradłem. <laughs> No nie, będziemy się teraz bić, tak? Dobra, wiesz co, siedź sobie tutaj osiemdziesiąt cztery sekundy. Chyba nie masz robuxów, żeby, żeby uciec, więc zostawmy ją w spokoju. Zobaczmy, co się dzieje dalej. Tutaj za dwadzieścia sekund się odblokowuje. Tutaj za osiemnaście. Słuchajcie, można by zrobić tak, że pójdziemy sobie od tyłu, żeby, wiecie, od razu na drugie piętro wskoczyć. I jak to się odblokowuje, tylko czy to nie są znowu fuzujące się? Chyba nie, chyba są aktywne. Dobra, cztery, trzy, dwa, zaraz powinno być odblokowane. Milion na sekundę, Brainrot God!
Co tu się wydarzyło? Ej, co tu się wydarzyło? Zniknęła cała baza? Nie. No nie, no ja mam Brainrot Goda, chciałem go ukraść. Proszę mnie zostawić, proszę mnie odblokować. Albo on dopiero dołączył, tu się ktoś zmienił. Za- zamroził mnie, co tu się wydarzyło? Dobra, ale i tak mogę ukraść jeszcze. On mnie cały czas mrozi. To jest jakiś strażnik, on postawił jakąś wieżyczkę. Znowu tańcz, co tu się dzieje? Ej, to jest ciekawsze nawet niż te wszystkie rebirfy i kupowanie. To jest naprawdę ciekawsze. No tylko trudne, trudne, żeby kogoś tutaj faktycznie okraść. Dobra, biorę jeszcze raz, Brainrot Gada. Ten Zuriro Turbo trzy tysiące, proszę mi teraz drzwi otworzyć. Proszę mi teraz drzwi otworzyć, ja kradnę tutaj Brainrota. sto dwadzieścia sekund mam czekać. Nie no, jeszcze jakąś wieżyczkę tam postawił, co to ma być? Ej, ale jakbyśmy mieli jakąś ekipę, taką wiecie, w kilka osób na przykład. Jeden gościa odpycha, drugi kradnie. Ej, nie, ktoś mi styluje moje pipi potato. Zostawcie moje pipi potato. Ej, ale naprawdę mocne mają niektórzy tutaj. Dobra, gościu, co tu się stało? Co tu się stało? Mogę wyjść? Czy ja w końcu wyjdę stąd? Tu się zmienił gościu, a ja cały czas jestem utknięty tutaj. dwadzieścia sekund jeszcze. Ja chcę wyjść tylko. Dobra, gościu pilnuje tego, więc nie będę mu tego kraść, ale... No nie, no nie, no nie. Ale to nie tylko ja mu kradnę, ktoś inny mu kradnie. Dobra. Bananita dolfinita! <laughs> Dobra, nie udało się, no nie udało się. Nie jest to proste wcale, tak jak mówiłem. A moje ukradli już wszystkie, no moje ukradli już wszystkie, no trudno. Słuchajcie, tak to jest, jak się kradnie, zostaje się z niczym. Nie kradnijcie. Znowu ktoś mi rzucił jakąś bombę tańczącą. Co tu się dzieje w tej grze, naprawdę. Dobra, chyba trzeba zmienić serwer, bo nie ma co kraść tutaj już nawet. Dobra, nowy serwer. Zobaczmy, czy jest tutaj coś do podkradnięcia, no aczkolwiek wszyscy tutaj mają pozablokowywane bazy na razie, sześćdziesiąt sekund. Tutaj jest dziesięć sekund, więc my zaraz, zaraz się odblokuje. Ja nie mogę trafić go, no. Kradniemy, słuchajcie, cokolwiek z brzegu. Tu chodzi o to, żeby ukraść pięć, tak? pięć brainrotów mamy ukraść. Czy uda mi się to zrobić? Dobra, dobra, dobra. Mamy trzeci, trzeci. Ja wiem, że tych, tych poprzednich już nie mam, tak? Ale dzisiaj robimy challenge, słuchajcie, i ja bym chciał tutaj ukraść. O nie! Zablokował mnie! Tak myślałem, że to on właśnie. O nie! Jeszcze mi rzucił jakiś ul. Ja się bardzo boję pszczół, proszę mi tego nie robić. Proszę mi tego nie robić. Nie możemy się uderzyć nawet. O, dobra, <laughs> gościu wyleciał, ale rzucił mi ul. Co jest? Ja głupio robię, bo wchodzę im do bazy i potem jestem jak w więzieniu na kilkadziesiąt sekund. A w tym czasie moje brainroty kradną i ja nie mogę zablokować bazy. Dobra, gościu uciekł z serwera, ale my dalej kontynuujemy swój plan. Naszą bazę możemy oczywiście zablokować. Niech tutaj nam nikt nie kradnie. Tutaj jak wygląda sytuacja? osiem sekund, ale gościu kampi, gościu kampi. Dobra, gościu uciekł, to jest nasz moment. Dobra, bierzemy, bierzemy czwartego brainrota. O nie, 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 nie. Zostaw mnie! Zostaw mnie! Blisko! Już było tak blisko, kurde! Aj, dobra, zablokował się, zablokował się. Aż kurczę, już było blisko, już byśmy mieli czwartego ukradniętego brainrota na dzisiaj. Oni się tu biją.
Też im się trochę pobije. Dobra. No nie, tu wszystko się fuzuje. Oszuści. O, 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 tu się odblokowało. O nie, zablokuje mnie, zablokuje mnie. Tak, dobra, udało mi się uciec na szczęście. Słuchajcie, no to nie jest lekka gra, to nie jest lekka gra. Tutaj za dziesięć sekund się odblokowują wrota, więc możemy tutaj orangutini, ananasini wykopać jak najdalej. Dobra, to ona idzie. Wykopmy ją. No nie, zablokowała mnie. A, niedobrze. Nie jest to proste. O, dobra, uciekła z serwera. Ale znowu ktoś inny wszedł, a ja znowu jestem w bazie, niestety. Dobra, schowam się może tu, jak on dopiero dołączył do serwera, to może nie zauważy. W ogóle co tu jest najlepszego do podkradnięcia? No nic tutaj nie ma ciekawego, że tak powiem, więc taki toster chociaż można by ukraść. Dobra, ja sobie stoję, udaję, że jestem na awku, udaję, że jestem na awku. No nie, nie, nie złapałem tego! Było blisko, kurde, za wcześnie się ruszyłem. No nie, dobra, ale to był dobry plan, to mogło się udać. Uciekają z serwera ludzie, dobra. Nikt mojego nawet nie chce kraść, szczerze mówiąc. To nie był najlepszy styl. Nubini Pizzanini ukraść to trochę, trochę przypał, taki, taki słaby brainrot ukraść, ale no dobra, może się uda. Dobra, leć gościu, odejdź ode mnie. Kradnę ci tego Nubini Pizzanini. No nie, nawet tego mi nie dadzą ukraść. Dobra, ej, bo się sfokusowali na mnie wszyscy teraz. Dobra, bijemy się, bijemy się, nie ma takiego bicia. Ej, co? Co się stało? Zamrozili mnie. W jakiś kwas mnie wrzucili. Ludzie, nie przesadzajcie. Dobra, ciężko to ukraść, nawet Nubini Pizzanini jest walka o Nubini Pizzanini, czajcie to? Dobra, ja to biorę. No nie, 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 nie. Proszę mnie tylko nie uwięzić. No nie, <laughs> coś, co mi robią? Na linę mnie wzięli. Co oni robią? Dobra, gościu jest O P, nie? W tym skinie. Nubka. Ale ktoś kradnie, ktoś kradnie. No co? Ale on może mnie tak do bazy zaciągnąć? To jest nie fair. I zablokować na dziewięćdziesiąt pięć sekund. Dobra, wiecie co? Wychodzę z tego serwera. Co tam w ogóle stoi za ten, za brainrot ciekawy. Oni cały czas rzucają mi jakieś tańczące bomby, ja już nie wiem co robić. Blokuję moją bazę. Niech mi nie ukradną mojego ananasinio cappuccino. Słuchajcie, jest okazja kolejna na kradzież. Bierzemy pierwszego z brzegu. Pierwszego z brzegu i biegniemy do bazy. Czy to będzie czwarty? Nie! Zostaw mnie, kurde! Tak blisko było, tak blisko. Już myślałem, że będzie czwarty na pięć. Dobra, ja muszę nakupować tych wszystkich bomb i tak dalej. Dobra, nakupujmy sobie tego wszystkiego. Nawet nie wiem do końca, do czego to służy. Ale jak ktoś mnie będzie tutaj gonić, cyk, w pułapkę, cyk, w pułapkę drugą. Nastawiajmy tutaj tych pułapek, no. Dobra, tu się odblokowało. Bierzemy cokolwiek. Dobra, jest dwóch. Może pójdzie za tamtym, może pójdzie za tamtym, bo tamten też mu ukradł. Dobra, dobra. Mamy, słuchajcie, cztery na pięć. Jeszcze jeden i będziemy mieć challenge wypełniony na dzisiaj. Dobra, czekamy, kiedy to się odblokuje. czterdzieści sekund, ok. Ja wiem, że te brainroty, które kradnę, są w większości słabe. No raz nam się udało coś takiego lepszego podkraść, ale kurczę, dzisiaj chodzi o to, żeby się nauczyć kraść, tak? Że tak powiem, brainroty w tej grze, więc od czegoś trzeba zacząć. Nie od razu się kradnie z secret brainroty, tak? Albo może od razu, a ja nie potrafię. Tu jest baza otwarta.
Ale nie na długo niestety. Trzeba tutaj czatować. O, moja baza jest otwarta. Niedobrze, trzeba tutaj zablokować bazę oczywiście. Oni tutaj we dwójkę bronią, czy co, o co chodzi? Tu jest sześćdziesiąt sekund daleko, zresztą jeszcze fajnie jakby było naprzeciwko z tamtego, no tam jest najłatwiej podkraść. sześćdziesiąt sekund. Dobra, tu się odblokowało. Bombardiro Krokodilo, czy będzie mój? Czy będzie mój? Czy to będzie już koniec challenge'u? Uwaga, wszystko zależy od tego, czy uda mi się dotrzeć. Tam gościu wpadł w pułapkę. Jeżeli to jest jego brainrot, to bardzo dobrze, że wpadł w pułapkę. Słuchajcie, mamy w tym momencie... Tak! Udało się ukraść pięć brainrotów. No co prawda zostały nam tylko trzy, ale uważam, że to nie jest zły wynik, jak na to, że no to są moje pierwsze tutaj rozboje, pierwsze kradzieże. Także dajcie znać, jak odcinek wam się podobał. No i oczywiście łapeczka w górę i subskrypcja, żeby odcinków było więcej. Na razie, cześć!